Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony John Garett, mamy godzinę szesnastą, a to kurwa, cały taki maraton nagrywania, ile ja dzisiaj odcinków strzeliłem, to jest gruba akcja, to jest gruby blend, ale mam nadzieję, że te grube blendy wam się podobają. Jeśli tak, pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, a ponadto możecie kliknąć w reklamy, ponieważ to wspiera twórcę, także lecimy Greedier Lilith. Lilciu, Lilciu, złote dziecię, zapierdalaj na klarnecie. O! Gardło mi się trochę przyciacha. Nie, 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 nie. Speed upów nie akceptuję na start. Gro, ja mogę naprawdę na Lilith dostać wszystko. Jeśli to będzie akurat grzybek, no to pięćdziesiąt procent damage multiplier, why not? Okej, co my tu mamy? Mamy gówna, które mogę poniszczyć. Ogólnie to, to, to spoko, nie? Na razie start taki w miarę mocny. Znaczy, wiecie, na winstreaku już mi teraz nie zależy, bo nie ma już chyba nagród za winstreak. A jak są, no to przepraszam, nie wiedziałem. Nie bijcie. Chyba że będziecie bili, no to mam nadzieję, że będziecie bili tak, żeby nie było widać. <laughs> Okej. Mamy nóż matki. Serio? I będziecie charchali takimi małymi nożami? Okej. Zobaczmy, jak to działa. A kurwa, nożownicy! No to chyba nie działa tak dobrze, jakbym chciał. Chyba że muszę lepiej celować tymi nożami. Może muszę się nauczyć celować nożami. A jak nie, to będę po prostu... Ale to jest zabawne. Sorry. Może to nie jest takie mocne mega, bo ciężko się celuje tymi nożami, ale jest zabawne. Tym bardziej, kiedy przeciwnik zmienia pozycję. Dobra, trzy noże w akcji. Ale to jest śmieszne, naprawdę, kurde, podoba mi się to. Znaczy, no, no mówię, no fajnie to wygląda, że te, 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 te małe demony moje, te moje inkubusiki mają trzy noże, tak? That's pretty good. Pamiętam jeszcze czasy, kiedy Afterbirth był tak zbagowany, że dawał Lilith na start noże, nie? Znaczy, fu, przepraszam, nie noże, tylko ten Box of Friends, nie trzeba było go odblokowywać. Tak mówię, kurczę, skąd to mam? Przecież nie powinna z tym startować chyba, nie? Jak się okazuje, nie powinna i później to niestety jakoś pozmieniali. I zrobili, że to trzeba jakoś unlockować dla niej. Ale... A może to później zmienili zupełnie? Ja już nie pamiętam, jeśli ma być szczery. Kurczę. Starość, nie radość, moi drodzy. Dobra, następny czar zachowujemy oczywiście na następne piętro. Warto zanotować sobie, że nie ma co przesadzać z długą, z ilością noży, bo słychać długie noże, uważaj, uważaj, bo może być gorzej. Tak mówi polskie porzekadło, tak? Pasterze Służewca się zbliżają. O, proszę bardzo, już pasterze Służewca wyskoczyli z nożem. Już. Yy, Gerdi tu gar, gargling, tego dłużej znieść nie może, bo słychać długie noże. I chociaż ostrzegałem, że może być gorzej, to no niestety. Fiu, fiu, którym jesteś? Ty jesteś tym czerwonym frajerem, ale ci dźgnę za to w mordę, nie? Ale masz przesrane teraz, nie? Zadarły z niewłaściwym gangiem, nie? Wszyscy go tak dźgają tym nożem. Pierdolę, czuję się jak bandyta, nie? I kurwa gangster, siema. Mam nadzieję, że nie mieliście jakichś problemów. Jak macie, to się ustawcie w kolejce. Każdego powyjaśniam. Co, jeszcze jest jakiś tutaj cwaniaczek? No ja mam nadzieję, że nie ma. No, tak ma być. Dobra, elo mordy, spierdalam na siłkę.
I chyba nie ma nic ciekawego dla mnie. No na pewno to też nie było ciekawe. Czy wezmę klucz i stracę więcej zdrowia? Raczej nie. Poszukam jakiegoś trinketu, jakiegokolwiek. Gro, trinket, jeden. Ein trinket, please. Ein. O kurwa mać. Okej. To może być naprawdę dobre, ze względu na to, że czasami pojawiają się trollbomby na fali, albo przeciwnicy eksplodują i zostawiają po sobie trollbomby, a w ten sposób dostanę darmowe bomby, no to halo. Win-win. Tak czy nie? Zobaczymy, czy to będę szybciej ładował teraz? Tak, będę szybciej ładował, bo mam tearsy podbite, zgadza się. Już to czuję. Hmm. A nic więcej tutaj nie czuję, chyba że klucz. Czuję klucz? Czuję klucz i Kerstę sobie wezmę. Słuchajcie, Kersta jest świetnym itemem. Ach, nie mogę niestety. Gra twierdzi, że to nie jest przedmiot dla mnie. Random tear effect, okej. No one nie mogą wybuchać, tak? A proptoza raczej im nie zaszkodzi, więc... Okej, jeden jest naprowadzający, drugi nie. Rozumiem, że macie podzielone zdanie na temat tego, kto powinien rządzić tym gangiem i... I w efekcie tego wyszło, że, że jeden z was jest takim nożownikiem, a jeden takim. No spoko, ja nie mam nic przeciwko, tylko że właśnie ten jeden nóż to taki paralityk trochę. Leci tak krzywo, nie wiem, czy powinien. Okej. I co tam mamy? No mamy tu jakiegoś jednego frajera, który się chyba pomylił, trafił do złej dzielnicy. This used to be a nice neighborhood, but then you showed up. No dawaj, dźgnij go. Dźgnij go mocniej. Ale zaciecha-, ale zaciachanie, yeah! Ale jestem mordercą. Czuję dobrze. Dobra, czy cztery mi wystarczą? Powinni mi wystarczyć cztery, tak mi się wydaje. Więcej niż czterech nie będę potrzebował. A jak będę, to najwyżej się szybko kogoś zadźga po drodze. No właśnie, to mi się wydaje, że powinni się też respić przy pomocy dźgania, że jak im więcej ludzi dźgam, no to tym więcej ich mam, tak? Takie noż-, nożownicze kombo. Coś tam jeszcze jest u góry? No tak, cześć. Zapomniałbym, przepraszam. O kurde, sorry! Ja pierdolę, nie wiedziałem, nie? Trzeba było powiedzieć, że się tam pojawisz, ziomek, to bym cię oszczędził. Okej, bomba nie powinna wybuchnąć, prawda? <laughs> No to dawaj mi bomby, frajerze, nie? Nie ma sp-, no. Sorry, ale to było przegięcie. No, ba-, bardzo śmieszne. Safety cutter, rozbrajam to, nie? Każdą twoją paczkę. A charchaj tymi bombami. Mi się ich trochę przyda, jeśli mam być szczery, więc nie obraźcie się, jeśli teraz sobie poczekam i zacznę kręcić nożami, bo nie powiecie mi, że to nie jest ciut zabawne. No. Więcej tych bombek. Co, spociłeś się? Nie masz siły? Dobra, wystarczy powiedzmy. dwanaście bomb jestem w stanie przygarnąć.
Jestem w stanie też was dźgnąć. Pasterze służewca czuwają. Uważaj, uważaj. Okej, aniołek, cześć, słuchaj. Ja tak naprawdę nie jestem gangsterem i właściwie, słuchaj, chciałbym mieć z tobą interes. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie po mojemu, bo jak nie, no to będę musiał cię dźgnąć nożem w gardło, rozumiesz? Skurwysynu, skurwysynie, czy tak się to powinno odmieniać? Skurczysynie gnoju? Uriel, czy Gabriel, jak ci tam na imię? Okej. dwanaście pięćdziesiąt. I czy jest tutaj coś, co mnie interesuje? Reroll mnie interesuje tak naprawdę. I zabicie tych dwóch frajerów. Okej. Na grida. To jest to, czego potrzebuję, żeby móc ich spamować. I rerollujemy dalej. Bateria. Oczywiście. Będę mógł sobie przygotować więcej charge'ów. Wezmę sobie klucz. Sobie otworzę to. Dobrze. <laughs> Co? Myślałeś, że wybuchniesz? Nie dzisiaj. Not today. Okej, to sprawdźmy. Może tu będzie jakiś secret room? Nie. Może tutaj? Prawdopodobnie jest w jakimś innym miejscu. Opuszczonym przez Boga. Potrójny nóż. Widzę, że się gangster mały ukrył, zaszył, nie chce się przyznać, kim jest i wyciąga później długie noże. Co jest, kurwa? Gnoju wstrętny. Ty, jak się te staty zaczęły zmieniać. Co jest? Czemu miałem trzydzieści przez chwilę? Szatanie, uspokój się. Okej. Tearsy i shot speed up na przecenie. No ja bym go wziął. Okej. No i spoko. Taki secret przyjemny. Mogę się na nim troszkę dorobić. Mogę się w ogóle nie dorobić, no ale coś tam się dorobiłem. Okej, no tearsy sobie wezmę, tak? Łatwiejsze ładowanie. I czy jest tutaj coś jeszcze, co mnie interesuje? Ten trinket, żeby skały rozwalać i za niego dostawać? Raczej nie. Okej, no to zawalczmy. Pierwsza chmara długich noży. To ja naprawdę mam triple shot na stałe, czy co? Powinno... No dobra, już się zmieniło. Już się trochę bałem, że mam naprawdę jakichś groźnych nożowników. Mówię, to kastety im dam, czy coś. Ale jednak nie potrzebowali. Car battery byłoby przyjemne. Jak car battery zdobędę, no to sorry, ale będę ich tyle miał. O nie, ja będę też kluczyki duplikował, to bardzo źle. Bo wiem, że w pewnym momencie jest taki cap familiarów i więcej ich nie można mieć. Ajajajajaj, haramba. No trudno, no. No nic nie zrobię, tak? dwadzieścia dwadzieścia noże. Takie podwó- podwójne noże, uważaj, uważaj, bo może być gorzej. Słychać te długie noże z odległości. cztery metry wysokości. Idź gnąć tych cweli. Dźgnij go. No nożem w gardło, no co się boisz? Mam ci pokazać, jak się dźga ludzi? Czy mam ci pokazać, jak się dźga ludzi, żeby nie było śladów? No chyba nie.
Naprawdę myślałeś, że mnie jakimiś trollbombami załatwisz? Może ty też chcesz się pobawić w jakieś trollowanko? Ja te bomby przygarnę, słuchaj. Słuchaj, stary, dla mnie to jest oferta życia. Oj, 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 koleżko. To zostawi ślad. To też. Bo nie mam zasranych kluczy, ani złotego klucza. Może ty mi go dasz, Uriel, czy teraz Gabriel. Gabriel pewnie, Gabryś, no jasne. Gabi, jak możesz, jakiegoś klucza po walce z tobą. Jednego. Nie, nie jestem Żydem, nie? Bardzo fajne, że w ogóle dałeś mi takie fajne skrzyneczki, nie? Ale no... Z takim czymś, no to ja nie popracuję, jak nie mam kluczy, tak? No. No tym kluczem tego nie otworzę, sorry. Chyba że mogę, no nie mogę, oszukałeś mnie. Oszukałeś mnie, gnoju wstrętny. Okej. Mamy te bomby. Oh crap. mister Krabs. No wziąłbym sobie tego trinketa, bo później i tak będę pewnie coś wysadzał. W sumie ten horseshoe teraz jest więcej warty, bo dzięki niemu będziemy mieli procentową szansę na to, że się na następnym floorze może pojawić ten. Jak się nazywa? Podwójno-piedestałowy pokój, nie? Nie będę mógł wziąć oczywiście obydwóch, szanujmy się, ale... Okej, Habit coś tam działa, już mi naładował podwójnie. Wiecie co? No jak tutaj jest tyle tych skał, no to grzechem byłoby ich po prostu nie wysadzić w pizdu, tak? No słuchajcie, no to jest deal życia. Za jedną bombę dostanę... No trochę zjebałem, bo cały czas trzymałem nóż i nie powinienem go charge'ować, mój błąd. Więc tak, tutaj piątkę na pewno sobie zrobię z tych. Więc dla mnie to jest też deal. No i już pięć nie zrobię, a zazwyczaj bomby są po pięć, więc tylko kiedy jest pięć skał, opłaca się je wysadzać. Tu mamy niestety cztery. No mamy dużo obrażenia, ja się zastanawiam, czy nie zostać tutaj, chyba że to mi zniknie zaraz. Nie znikają mi te obrażenia, chuj, zostajemy tutaj. Z takimi obrażeniami ja mogę robić przeciwników. Nie wiem, z czego to się wzięło, naprawdę. Jestem lekko zdziwiony. Okej, straciłem już te obrażenia, więc moje zdziwienie opadło. Zasięg też widzę, że trochę się zmienił. No trudno. Szkoda. Było całkiem przyjemnie, ale oczywiście, no wiadomo, nie można mieć O P noży na starcie, tak? Można mieć tylko później O P noże, więc teoretycznie noże działają jak marzenie. Znaczy są śmieszne. Nie są jakieś mega mocne, ale, ale uśmiech na twarzy powodują, więc uważam, że to jest bardzo ciekawy item i, i zasugerowałbym każdemu, kto jeszcze nie bawił się nożami na Lilith, to, to polecam. Świetna zabawa dla całej rodziny patoli, którzy latają z nożem i dźgają ludzi.
Jeśli tak to można nazwać, tak? No bo nie jest normalne, kiedy jesteś matką jakichś inkubusów i każesz im dźgać ludzi nożem. Już nawet nie wiadomo, czy to są ludzie, nie wiadomo kogo każesz dźgać. To też gorzej. Źle o tobie świadczy. Bo co, że jest inny? Taki trochę rasizm. Yy, no, ale już byś zginął, nie? No jak już mam być rasistą, to chociaż trzymajmy się tego. Okej, Forsaken, zaraz o tobie zapomnę. Zdążyłem zapomnieć, nawet... Oj, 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 sorry. E, bombę po... A, dobra, wiesz co, twoje bomby już chuja. Albo dawaj, no jedną, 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 dobra, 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 dobra. Źle. Teraz? Dobrze. Czy się nie udało. Ale zjebałeś. No i nice. I za te dwa darmowe cenciki cię uwielbiam, mordo. To co, następne? Kogo kręcimy? Scrollex? Skrillex? Debilex, jesteś martwy. R I P. The Mind, moc. Jasne, i poza tym chcę jeszcze dostać jakiegoś dropa za ciebie. Może w twoim pokoju jest coś ciekawego, Uriel, o czym mi nie mówiłeś. Bo to jest Uriel, prawda? Uriel ma tą pojedynczą wiązkę, Gabriel ma te takie czerwone szmaty i te inne. No dobra, trudno, nic nie wyszło. Trudno, trudno, trudno. No najgorzej, no. Za to dostanę jeszcze pieniążki i nie będę musiał używać kluczy, więc jasne. The Mind? No Tears Up. Nie wiem, czy to jeszcze jakoś się stakuje, bo mi się wydaje, że mam maksymalne, ale trzy dollar bill może to zmieniać. Może? Raczej tak. Niestety, dostaliśmy tylko trochę pieniążków i klucz. A że klucze teraz nam się przydają tylko do otwierania takiej właśnie skrzynek, no to, no to co poradzę, no. Nie będę narzekał. I chyba sobie przerzucę to. Wezmę sobie P H D na szybkości, cztery metry wysokości, Tears Up, no już mi za późno. E, to się liczy, oni są B F F-ami, prawda, prawda. Moje ziomale rządzą. Polidaktylia? No nie, no chyba idziemy dalej. Chyba że chcę dostać bombę. A jedną bombę bym sobie przygarnął, jak będzie w zestawie. Laczki to jest luck up, ale luck up mi nic nie daje w tym zestawie. To chyba nie. Chyba jestem zadowolony z tego, co mam. Trudno. Mógłbym to przesunąć, ale jestem leniwy. I za swoją leniwość zapłaciłem. Aj, aj, aj. Dupy mi daj. Bo aj, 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 do znów maj. Wow, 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 chętnie bym wziął ciebie i wyjebał za drzwi. Powinienem tamte skały zniszczyć, ale jestem leniwy. No aks, naprawdę. Znaczy, już mam zrobione to jako Blue Baby, więc raczej nie. No, znaczy, no dobra, no jak zjebie, to najwyżej będę jako Blue Baby to kończył, ale wolałbym nie zjebać tego.
Okej. Acid Baby. Taki duży dzieciak na kwasie. Ja pierdolę, co on brał, nie? Nie mam pojęcia, serio. Czy bierzemy losową strzykaweczkę? Czy mogę sobie zaufać? Nie mogę, nie jestem głupi. Synthoil oczywiście mogę sobie wstrzyknąć. Nie ma sprawy, to jest w pełni normalne. Binki mnie pomniejszy i da mi Soul Hearty, więc jestem za tym. I Halo. No Halo mnie interesuje, tak? Więc najpierw wejdziemy tutaj. Zobaczymy, że są tylko jakieś ragmany głupie. I wynosimy się stąd. Elo. To co? O kurwa, ja będę miał tutaj tyle tych Acid Baby. Uj, oj, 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 oj. To się zaraz zaczną narkotyki dziać, nie? Riki tyki narkotyki. Kolejny dzieciak dołączył do gromady. Jejku, przepraszam, gro. Teraz będę miał problemy z celowaniem tymi malutkimi nożami. Cała banda. Napierdalać. Tyle tych liczów tam jest. Widzę przedwiecznie. Zły gaz. Będę was podtruwał. Bad gas na wszystkich. O, ktoś tam coś dostał. Nie wiem, kto to był. Aha. Sorry. Przepraszam, że musiałeś zginąć. Nie, nie chciałem teoretycznie. A w praktyce może chciałem nawet. Puberty raz. Jestem podekscytowany, spoko. Infested. Zaraz zły gaz zaczniemy. No wszystko się zaczęło szybko dziać. No to teraz sorry, ale ja cię nożami sami mogę. Power pill. I'm excited. Chodzimy. O, niestety wszedłem na frajera. Uuu, deal z diabłem, zajebiście, co tu mamy? Uuu, Bob. To jeszcze tylko Bob's Brain i jestem Bobem. Zajebiście, nice, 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 boys. Nie wiem, czy tak dobrze aż. Tears up. Dobra, to Tears Upa sobie mogę wziąć, a Power Pilla użyję najwyżej na następnym. Full Health jest spoko. Znalazłem Pillsy jest meh. Takie meh. Black Heart za darmo. Nie mogę narzekać. Znaczy mogę, ale no po co? Dobra, jakie mamy pillsy? Bad Gas, Full Health, Power Pill. No to Power Pill mi się wydaje jest najrozsądniejszy, ale niech się dzieciak trochę potriggeruje, bo mi się to podoba, jak on <gasps> padaki dostaje. Co się dzieje? trzy, cztery, pięć. pięć skał, pięć bomb. Tak się zwraca właśnie biznes. Ale już nie mam nic więcej tutaj na tym piętrze niestety. Uuu, pająk. Co tu robisz? Pasjans pająk. Próbuje mnie ułożyć. On się próbuje może ułożyć w życiu, nie wiem.
Dźgaj to, młody. Może ten kluczyk nie był najlepszym pomysłem, bo teraz się będzie kopiował. A nie mam więcej niż jedne drzwi do diabła, tak? Ale te dzbanuszki, jak się wysadzi, to to jest potencjalnie jeszcze więcej pieniążków. Jak widzicie, sześć. Można, można, trzeba chcieć. Ja bym sobie to od razu przerzucił. Najlepiej. No, Charged Baby to, to spoko opcja, no. No dawaj. No dawaj, no. Kurwa, bo ci jebnę. No i się rozumiemy, pronto, mordo. Nie ma nic ciekawego. Szkoda. No mister Dolly mi już raczej nie pomoże. Znaczy mogę dostać dobre randomowe serduszko. Pytanie, jak bardzo wierzę w random, tak? Że chyba wezmę Black Candle. I Tarot Cloth. Może coś dobrego. Jesteśmy w shopie. Jak to działa na shopie? Nie mam pojęcia. Jeśli to w ogóle działa na shopie.
Judgment.
Okej, mamy zwykłego Judgmenta, którego możemy... Dobra, najpierw zrobimy cały floor i później będziemy się u niego obijać. Także spamujemy. Okej, trochę nieprzyjemnie. Na start. Jak się dużo przeciwników zrobi, no to power pili się, no.
Tears up.
Jestem trochę podekscytowany tym, co tu się dzieje. Znalazłem pillsy. Znalazłem pillsy. Power pill gnoje. Otruję was tu wszystkich. No i gdzie jesteście? Serio tak się pochowaliście, no. Trochę szacunku do mnie. Bez car battery was robię, tak? A to raczej wyczyn. Okej, mamy już jedną bateryjkę, także więcej nie będę potrzebował. Infested? Dowiedzcie się, czy jestem infested, czy nie.
Bested?
Nie wiem, mnie się pytasz?
Power pill. Tears up.
Ale to się wszystko szybko dzieje, ja nie wiem, tak jakby naprawdę przyćpał, nie? Perksy, sobie chyba wezmę na ostatniego tego frajera, bo tam Greed później w tej swojej drugiej formie Ultra Greedier strzela z palca tymi tymi, jak się nazywa. Strzela, strzela, kim strzela? Strzela eksplozjami, a eksplozja no to niestety.
Bested?
Nie wiem, czy Infested, mnie się pytasz? To weźmy Infested. Puberty. Jeszcze nie jestem adultem, szkoda. Było blisko. Dobra, spróbujmy Power Pill u niego.
Power pill.
Zjem cię jak krzyżaka, no nie udało się niestety. Widzę wiecznie.
I can see forever.
Mamy nasze perksy. Niekończące się bomby. No to sorry, ale to znaczy, że ja nie przestanę kombinować. Dajecie, to biorę, tak? Więc tak, zobaczmy, co to robi w ogóle na shopie. Czy to ma jakąś synergię? Pewnie nie ma. Ma pieniążki, okej.
No to spoko. Oddajemy teraz życie temu małemu mukosowi. No dawaj. Butelka z pilsami. Czy jak jedno użycie zrobię, to już stracę? Moje drugie?
Balls of steel.
Stracę. To źle. Okej, ale odzyskałem. Czuję się, jakbym chodził po Sunshine. I wezmę sobie niesławę. Blackheart będzie na powrót z tego miejsca. Nie ma nic ciekawego, wracamy. Tracimy Blackheart, spokojnie, mamy jeden w zastępstwie. Bierzemy perksy, wysadzamy to. Wysadzamy tak naprawdę tę maszynę też w sumie.
Tears up.
Czy latanie mi jest potrzebne? No mi się wydaje, że już za późno na takie bzdety. I chyba już nie jestem nic więcej w stanie kupić. No mogę rozwalić tę maszynę i zobaczyć, czy coś nie będzie na przecenie. To jest przemiana w Serafima, prawda? Nie, on akurat nie pomaga. A to ciekawe, bo by pasowało. Mm, no dobra, to trudno, no to chyba idziemy z tym, co mamy. Użyjemy sobie tego raz dla beki, weźmiemy baterię i cześć. Fajnie było. No niestety ten run no taki wyszedł mocny. Nie musiałem nawet jakoś się przezornie starać, uczciwie mówiąc. Za szybko to, to eskalowało tak mocno. I nie byłem nawet gotowy. Dobra, na tego to oczywiście uczciwie zagramy, żeby on nie myślał, że ja jestem nie wiadomo jaki, tak? Kłamałem, kurwa. Aaaa, demony wychodzą z nożem, obudziły się. Coście narobili. Perks. Podwójne, potrójne noże, potrójne, no. Serio już się healujesz na starcie? Tak średnio bym powiedział. Myślałem, że masz trochę więcej rozumu. O, chyba ci coś zamroziło, mój drogi. Chyba nie spodziewałeś się takiego obrotu spraw, co? Okej, ja też się takiego nie spodziewałem. Ale spokojnie, dasz mi chwilę, rzucę kolejną spację. Będziemy mieli do tego do pomocy chyba już czwarte, tak? Czwarty? Czterech będzie. Bo są na razie trzech, tak. To będziemy mieli czwartego do pomocy ziomka. Słuchaj, twój wybór. Albo walczysz jak, nie wiem, jak frajer i umierasz jak frajer, albo walczysz jak pizda i giniesz bez honoru. Ja się mogę dostosować. Mnie to tam wiesz. Okej, teraz mamy itemy za zero, dzięki czemu mamy ten Steam Sale. Zajebiście. Żartowałem, to tak nie działa. Za-, znaczy działa, ale za późno już, nie? Dobra, mamy czwartego do pomocy, sam się o to prosił. Zobacz, co żeś narobił. Naprawdę tego chciałeś? Czy to jest to, na czym ci zależało? Proszę bardzo. Jeszcze Charged Baby go będzie zatrzymywał w czasie. Słuchaj, możesz przyprowadzić kolegów, ja ich nawet nie będę specjalnie niszczył. No dawać. No i gdzie są twoi koledzy, co?
Ja tu słyszę długie noże. A mieliście uciekać, bo będzie gorzej. A ty się chowasz. No to nie, nie ma chowania się. Chowanie się jest dla słabych, no co ty. Boisz się czegoś może? Pięciu mamy naszych. Dobrze liczę? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, ta wiązanka tworzy pięciu. Rzucać się na niego, moje węże. Ej, serio, wężyki brać go, czy coś, nie? Że no pieniążki też możecie wysysać z krwi, czy coś, ale... No nie, pieniążki nie mają krwi, wiecie co? On chyba też nie ma, ale jeśli będziecie coś zabijać, to na pewno zyskam. W ogóle Darkbomb, siema ziomek. Nie spodziewałem się, że ciebie tu spotkam. Widzę, Cambion Conception naprawdę pozwala spotkać ludzi. No bo ten Lich w sumie też jest z Cambion Conception, jakby nie było, tak? Większe rzeczy tutaj jest z tej koncepcji kambionalnej. Właściwie, no to spoko, nie? Tylko że szkoda, że tak późno. Dobra, no już teraz mam tyle tego, że no ty nie możesz tego przeżyć, tak? Już logistyka zabrania tobie, żebyś przeżywał tyle noży na mordę. Chyba że możesz, no to spoko, ale wątpię, żeby to było wykonywalne dla kogoś, kto jest taką chciwą kurwą, nie? Dobra, robimy kolejny wózeczek. Już nawet nie wiem, w którą stronę powinienem to trzymać, nie? Albo puszczać. Może tak, więc będę celował w górę, bo tam jesteś u góry. To teraz w lewo, wszyscy. Cała wiara, albo może w dół? Nie wiem, kurwa, kolejny raz. Mi się dzieje tutaj straszny blend, ja nie wiem. No i pękłeś. Duality. Czyli to z daily. Co wiedziałem, co robi, ale tego nie miałem odblokowanego. Dobrze wiedzieć. Teraz przynajmniej będę to miał u siebie w grze. Nie będę musiał tylko na daily tego... Czyli na daily wszystko jest odblokowane, to przyjemne. Jak jakiś nowy gracz przyjdzie, to będzie sobie mógł popróbować świata. Wtedy wow, ale fajne itemy, czemu ja tego nie mam? Niesprawiedliwie, gówniana gra dla dzieci. O, range dostałem, ale fajnie. Dobra, to co? Wszyscy kręcimy się, potańczymy. Jak te noże latają, nie? Jak ta saki. Jak tarka. O, jeszcze kolejna bateria. Dobra, to jeszcze raz. Zobaczmy, ile ich będzie. Postarajmy się ich wszystkich przeciągnąć. Chyba się nie uda, co? Jaka spirala! Co ja odjebałem? Taniec synchroniczny, nie? Tańczyć, moi drodzy, tańczyć. Kręcimy nożami, kręcimy nożami. Dobra, wchodzimy do środka, wy ze mną idziecie. Dawać. Ile noży, jakie to było piękne, pod sam koniec wszyscy wyrzucili w dół ten nóż. To było dobre. A właśnie, e, mała nauka, która wiedzie przez ten cały odcinek. Kto oblizuje nóż, ten się nie odezwie już. Przez R Z z błędem. Dzięki za oglądanie.